Nie sprzedajmy się, nie oddajmy się za byle centy, a cytatem było niesłychanie mocne określenie. Teraz sprzedajesz się jak kurwa. Słuchając tych mszy świętych, zdawaliśmy sobie też sprawę, że nie słuchamy ich sami. Słuchają również ludzie z tak zwanych służb, z esbecji. Przyglądaliśmy się czasem im z uśmiechem, bo byli rozpoznawalni. Ja podejrzewam, że i nagrywali wszystkie słowa, każde słowo, każde kazanie.
Przyniosłam zdjęcia. Zdjęcia, które są już dokumentem tej naszej wspaniałej przeszłości i naszej bardzo kochanej szkoły. Popatrzcie, to jest ksiądz Maliński wtedy, kiedy dostawał angaż do pracy w Rabce. Na pewno pamiętacie go, młodziutki ksiądz przyszedł swoją pierwszą pracę zaczynać właśnie z młodzieżą szkolną w liceum ogólnokształcącym i organizuje wycieczki.
Tak?
Wycieczki, które być może były jego własnym pomysłem, a być może zapatrzył się na Karola Wojtyłę, bo on już wtedy zaczął robić.
I się za... Może i zaczęło się właśnie od księdza Malińskiego te wszystkie wycieczki, te zwiedzanie terenu, cała turystyka, cały sport właśnie od księdza.
Zjeździliśmy całą Polskę wzdłuż i wszerz. Oczywiście nie wszyscy mogli się ym, poważyć na te zupełne trudy. Wtedy to się przecież jechało, jak Pan Bóg zdarzył, byle przed siebie. W deszcz to w deszcz, buty potężne.
Tak.
Tylko ja myślę, że jego by trzeba było zapytać, ile razy był wzywany przez to, że organizował z nami wycieczki.
Jego... No,
Tak.
I on, i on nie skarżył
U B Nowotarskie przecież go skazano.
Ile razy był.
się nie z tego powodu i nie zrażał się. Na pewno był wzywany, na pewno był yy, legitymowany, na pewno mu grożono, ale on mimo wszystko dalej robił swoje.
Tak.
Ja sobie powiedziałem, ja jestem księdzem świeckim.
Ja żyję z świeckimi ludźmi, a nie z księżmi. Ja w ciągu roku nie spotykam żadnych księży. Ja nie mam księży jako przyjaciół. Ja mam przyjaciół świeckich.
Bardzo często o księdzu Mieczysławie Malińskim mówiło się po prostu Mietek. Żaden Mieczysław, czasami ksiądz Mieczysław, ale głównie mówiło się Mietek. I myślę, że to jest, to jest duże wyróżnienie. Ksiądz Maliński jako ksiądz miał swoich admiratorów, ale miał także swoich przeciwników. Wśród babuń, które miały prawo czasami nie nadążać za jego myślą, którym się nie podobało tempo, na przykład, które on nadawał modlitwom, brak emfazy, do której były być może one przyzwyczajone całymi latami w innych kościołach, do krótkich kazań, które nie zostawiały poświaty Boga, ale które go nakłuwały, które, które pozwoliły go gdzieś dotknąć, chociażby jego cień. Jego kazania dawały dużo do myślenia.
How are you? I'm well. How are you? I'm fine. Jak leci? W porządku. Ale to na eksport. To wszystko na eksport. Powiedziałem sobie, Bóg jest za wielka sprawa, żeby można było to zrobić z tego szopkę i traktować to niepoważnie. A mnie się wydaje, że część księży jest taka, która nie traktuje Pana Boga poważnie. Ani tego, co robią, nie traktują poważnie. Mszy świętej nie traktują, to nie, to, to nie jest msza święta, tylko klepanie. To, to jest nie, niepoważne traktowanie, to jest po prostu bluźnierstwo, to jest świętokradztwo. Trzeba stworzyć księdza, który byłby z prawdziwego zdarzenia człowiekiem przejętym sprawą, żeby go ta sprawa obchodziła, żeby go ta sprawa przejmowała, żeby on tym żył, żeby on był pasjonatem, żeby on był fanatykiem tej sprawy.
Ksiądz Maliński jest oryginałem, za takiego zawsze uchodził i to czasem przekraczało jakieś granice dopuszczane przez przepisy liturgiczne. Sądzę, że innym ludziom by to płazem nie uszło.
Żebyśmy się odcze- odczepili od sprawy Rywina, od sprawy F O S, od sprawy o, o, Orlenu. Abyśmy się odczepili od procesów, od śledztw, od podejrzeń, od pomówień, od oskarżeń, od wyroków.
To jest niewątpliwie przemyślane. To jest pewna reżyseria, która za tym stoi i do tego trzeba być także swego rodzaju aktorem.
Mietek, ksiądz Mieczysław, żeby tak się cholernie nie spoufalać znowu, mm, mówi krótko. Nie bez powodu jego kazania były drukowane w Tygodniku Powszechnym, bo one były esencją czegoś. To nie było jakieś gadulstwo, to nie było, w głosie nie było jakiejś, jakiejś nabrzmiałej emfazy, prawda, tego, bo to jest prowincja.
Kształcić takich ludzi nietypowych się nie da. To musi być osobowość, ale z drugiej strony, nawet jeżeli to jest osobowość, którą rozpoznaje się w młodym człowieku, to istnieje duże ryzyko, że go z seminarium wyrzucą. Dlaczego? Dlatego, że, że właśnie łamie normy. Jest w pewnym sensie niebezpieczny.
Na naszej wyspie żyjemy wszyscy ślicznie.
No cóż, dobranoc. A potem idźcie w spokoju do domu, niech was Bóg, niech was milicja i partia strzeże.
Nagle do wyspy płynie nieczysty chrapie i sapie.
Dobranoc i papież niech wam pomaga. Dobranoc, dziękujemy.
On nas na pewno łajnem ochlapie, wszystko nam wyje, whisky wypije. Zła sytuacja, zła sytuacja.
To był Piotr Skrzynecki, cała piwnica. Z dzwonkiem. Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa. Witamy Miecia. Miecia, witamy, wszyscy klaszczą Miecia. Jaki Mieciu? Cyrankiewicz, premier. Miecia, witamy. Na wariackich papierach wszystko było. Puśćcie go przecież, niech, niech się zbliży. Piwnica wypełniona po brzegi, szpilki nie, nie, nie wbije.
Bardzo się przyjaźnili. Jak myślę, jak myślę, Mieczysław ogromnie kochał Piotra. On też go żegnał w, w kościele mariackim. To była, to była, to była, to była przyjaźń ogromna. Jeden, jak myślę, drugiego podziwiał, jeden drugiemu był bardzo, bardzo potrzebny.
I pojechaliśmy do Sandomierza. Dlaczego do Sandomierza? Bo jeszcze nie był w Sandomierzu. Na motorach oczywiście. No to wsiadł na motor, trzymał kapelusz słomkowy na głowie, ręką trzymał, bo mu uciekłby inaczej. I wrzeszczał.
Czemu, czemu się drzesz? Bo się boję! No to, no to nie jedziemy motorami, to pojedziemy samochodem. Nie, ja chcę jechać motorem. No i pojechaliśmy motorem.
Choć to wszystko przecież miało trwać najwyżej pięć lat, a może mniej. Piotrze, a to wszystko przecież miało trwać najwyżej pięć lat. Choć się zmienił cały świat, jesteśmy, zawiruje jeszcze raz. Będziemy, będziemy.
Ksiądz Maliński jest również pisarzem. Jest pisarzem, którego książki trafiły do bardzo, bardzo wielu czytelników i były przekładane na wiele języków świata. Kiedy myślę o książkach księdza adresowanych do młodzieży, albo także, także i do, do wszystkich innych ludzi, uderza mnie w nich szczerość wypowiedzi i inność wypowiedzi. To nie są traktaty teologiczne, to nie są eseje skażone językiem, taką jakby nowomową kościelną, która uderza w bardzo wielu pismach czy, czy innych pracach duchownych.
W związku z tym, że ukazały się informacje o powiązaniach księdza Malińskiego z Służbą Bezpieczeństwa, jakich do końca nie sprecyzowano, i niektórzy zaczęli się od księdza Malińskiego odwracać i przestawali, czy deklarowali, iż nie chcą więcej publikować jego tekstów. My doszliśmy do wniosku w wydawnictwie, iż byłoby wielką stratą dla Kościoła w Polsce, dla naszej kultury religijnej w Polsce, gdyby tych książek brakło.
Ona jest śród kamieni młodość z kości i krwi, ta nasza młodość, co z czasu kpi, co nie ustaje w miejscu zbyt długo, ona co pierwszą jest, potem drugą, ta nasza młodość.
Zwróciłem uwagę na rolę księdza Malińskiego w kształtowaniu postaw młodzieży. Dzisiejszy świat proponuje młodzieży łatwe, lekkie życie, byle więcej mieć, byle szybciej się dorobić. Nie zwraca uwagi na to, że prawie nigdy taki człowiek nie jest szczęśliwy, który pójdzie tą drogą. I właśnie ksiądz Maliński w swoich książkach próbował zachęcić młodzież do pójścia troszkę inną drogą, aby uzyskać szczęście z pracy nad sobą.
My w trosce o was, wyście są biznesmenami, wy macie talenty w sobie, nie w kieszeni pieniądze, tylko w sobie zdolności, inteligencję, uzdolnienia wszelakie, specjalne, jednostkowe, takie niepowtarzalne, które cię różnią od, od twojego kolegi, od, od twojego kolegi absolutnie, które cię różnią od twojej koleżanki absolutnie. Jesteś jedyny niepowtarzalny. Jesteś jedyna niepowtarzalna. I w to uwierz, bo to jest prawda. I rozwijaj.
Ksiądz Maliński starał się do przedsiębiorców dotrzeć, pokazać im, że jeżeli sami będą chcieli rozwiązać te wszystkie problemy, to będą często w jednym wielkim stresie, w wielkim napięciu i pomimo posiadanych pieniędzy wcale nie będą szczęśliwi.
Mieczysław Maliński, Okruchy codzienności. Gdy przy sprzeciwie ogółu usiłujesz udowodnić swoje pomysły, przemyślenia, doświadczenia, gdy gorączkowo szukasz wyjścia z zaułka, w który wpędzili cię twoi wrogowie, z sytuacji beznadziejnej, w której przypadkiem się znalazłeś. To są twoje wielkie dni. Potem przyjdzie czas grzecznych uśmiechów, uprzejmości, zdawkowych odpowiedzi, wymijania drażliwych tematów. Tylko wiedz, że to jest czas odpoczynku. Za chwilę znajdziesz się znowu pod ścianą, którą trzeba przejść, przed szczytem, który powinieneś zdobyć. Oby ci nigdy nie brakło odwagi.
W filmie Niepochowany Martymersza Rosji była scena powieszenia Nodzia i zwróciłem uwagę, jak cała ekipa, która zwykle jest rozrzucona po różnych miejscach planu, w momencie, kiedy była scena powieszenia, to się działo w więzieniu Vác pod Budapesztem, wszyscy nagle się zebrali. Niektóre pary nawet były przytulone do siebie i patrzyły, jak kogoś się wiesza. To bardzo znamienne. Kiedyś były takie widowiska całe wieszania, które, które zamieniały się w pikniki. Czyli krótko mówiąc, patrzeć na ludzkie cierpienie, a także na ludzką krzywdę, oznacza niezłą zabawę.